Moja pasja ogólnie zaczęła się z dwadzieścia lat temu, jak jeszcze były te czasy, gdzie po prostu ludzi nie było stać na kupno nieraz nowego sprzętu i się to po prostu naprawiało. Wiem, co to znaczy po prostu nie mieć pieniążków i staram się pomagać ludziom tutaj w naprawach różnej tej elektroniki. Naprawiam laptopy, telewizory, komputery stacjonarne, konsole, telefony, tablety, wszelakiego rodzaju elektronikę.
Jestem administratorką Grodziskiej Śmieciarki. Jest to grupa, która powstała ponad trzy lata temu. Śmieciarka jest inicjatywą ogólnopolską. Zrzesza przede wszystkim osoby. To pan Tomek oczywiście nigdy nie pobiera za to żadnej opłaty. Nie oczekuje żadnej gratyfikacji. Ogarnia sobie gdzieś części sam, jest takim majstrem dłubaczem, który po prostu zrobi coś z niczego. Jest taką naszą lokalną złotą rączką i myślę, że mm, wykazał się bardzo ogromnym wkładem, nie tylko w to, że ratował zepsute sprzęty, które otrzymywał od użytkowników na grupie lub gdziekolwiek indziej pozyskiwał również za darmo, to dodatkowo tak naprawdę dzięki jego działaniu w czasie pandemii wiele dzieciaków mogło otrzymać na przykład naprawiony komputer z jakimś podstawowym postawionym systemem, ramem, dostępem do internetu, aby na przykład móc w ogóle brać udział w procesie nauki zdalnej.
To po prostu, to po prostu może być naprawione tak za darmo. Grupa Uwaga Śmieciarka jedzie Grodzisk Mazowiecki. To jest taka grupa, gdzie po prostu oddaje się różne rzeczy. W tamtym roku bardzo dużo naprawiłem telewizorów, laptopów, komputerów stacjonarnych. W tamtym tygodniu się odezwała do mnie, czy miałbym na przykład jakiegoś laptopa, bo tam mat, młoda matka z dzieckiem, trudną ma sytuację w życiu. Więc jasne, laptop się znalazł i dla takiej osoby. Więc razem tutaj z żoną staramy się wybrać rodzinę lub osobę, która naprawdę najbardziej tego potrzebuje. Często taka elektronika jest naprawiana nocą, jak tutaj moje dzieciaczki śpią, tak? Wtedy bardziej się mogę nad tym skupić. W przyszłości myślę właśnie o otwarciu jakiejś właśnie takiej właśnie działalności gospodarczej właśnie związaną z naprawą elektroniki.